Rozmyślanie 24. Na sobotę. Cierniem koronowanie. Przedstaw sobie Pana Jezusa w szatę czerwoną ubranego, ukoronowanego, trzcinę w ręku trzymającego. Punkt pierwszy. Opisując Mateusz Święty wstęp do ukoronowania Pana Jezusa, mówi: Tedy żołnierze starościni wzięli Pana Jezusa. Przez co daje znać, że się z Nim obchodzili, jakoby już Pan do nich należał, jakoby z Nim postępować mogli według upodobania swojego. O mizernież się będziesz miał, Panie mój, kiedyś się już dostał w ręce tej swawoli. I dodaje Mateusz Święty: zebrali do niego wszystką rotę. Źle się w ręce dwóch swawolników dostać, cóż dopiero całej rocie. I wylało się w ten czas na Pana morze pośmiewiska i wyrządzania złości. Natęż miłość swoją i pożałowanie nad Panem Jezusem, abyś mu nagrodził sam naigrywania uczynione od tej roty. Uważ, co mówi tenże ewangelista. Zwlókłszy go, włożyli nań płaszcz szkarłatny. Zadano Panu naszemu, że się królem czynił. Otóż na pośmiewisko, jakoby w purpurę królewską ubrali Pana. O szato chwały, czemu się teraz na Panu naszym nie objawiasz? Chrystus dla miłości Twojej w szyderską szatę ubrany, a Ty, czy się nad stan nie przybierasz? A wiesz, że też o szatach podobających się Panu Jezusowi, w któreś się ubierać miał? Trzy są: ubóstwo, wzgarda, boleść. A radże też w tych sukniach chodzisz?
Zważ, że tę szyderską szatę ponosił Pan Jezus na zadośćuczynienie za przepychy w ubiorach, a nie przyłożyłżeś się i ty kiedy do tego? Nosił ją na zadośćuczynienie za straconą szatę niewinności chrzestnej, a ty dochowałżeś też jej? Panie, przez zelżywą szatę Twoją okryj przed oczyma Trójcy Przenajświętszej duszę moją szatą łaski Twojej. Punkt drugi. I uplótłszy koronę z ciernia, włożyli na głowę Jego. Uważ na szyderstwo, iż Pan nasz królem się być mienił, włożono tę koronę cierniową na głowę Pana Jezusową. Mnieć by to, Panie, ta korona przystała. Godzieneś ty korony tak drogiej, iżby na nią całego świata bogactwa zebrać trzeba i owszem, droższej. Tak wiele cierni zniósł Pan Jezus, a na ciebie jeden tylko cierń boleści albo utrapienia dopuszcza. Zważ, jako snadź przed oczyma Pana Jezusowymi wije żołnierstwo tę koronę. Cóżeś tam, Panie mój, na to patrząc myślał? Oni ręce ochraniali, wijąc ją, a bez ochrony na głowę ją pańską tłoczyli. Patrzę, jak ta korona czoło pańskie i skronie poraniła, jak krew strumykami po twarzy pańskiej płynęła, jak, aby nie spadła, różnymi ją sposobami w głowę pańską tłoczyli, a krwi się i bólu coraz więcej przyczyniało. O głowo Pana Jezusowa, głowo zbolała, daj mi, Panie, przynajmniej tyle serdecznych łez wylać, ile się tu kropel krwi Twojej wylało. Zważ, iż cierpiał Pan Jezus tę boleść na zadośćuczynienie za pychy nasze. Pewnieś i Ty, niepokorny, cierpiał za wszystkie myśli złe i szkaradne. I Twoje myśli przyczyniły się do tego. Cierpiały te skronie za wygodne wysypianie się, a u Pana Jezusa poduszką korona cierniowa. Cóż też uczynisz na odwdzięczenie się za tę boleść Panu Jezusowi?
Obyś, Matko bolesna, przystąpiła, ciernie te wyjęła, a z włosów odhaczyła. Głowo zbolała Pana mojego, złóż ten ciężar z siebie, przełóż go na mnie. Punkt trzeci. I trzcinę w prawicę jego dali, a inne tłumaczenie czyta, że mu dali pióro, a to dlatego, że w dawnych czasach miast pióra trzcinki używali. Otóż berło Królestwa Pana Jezusowego, trzcina na pośmiewisko w ręce włożona. Znacie ręce pańskie były w ten czas powrozem związane, ściskać mu jednak ją trzymać mocno kazano. Upadam ja, Panie, przed tym, choć trzcinianym berłem Twojem, i więcej go sobie nad inne berła poważam. Puść, Panie, tę trzcinę, a na miejsce jej weź duszę moją, aby w rękach Twoich aż na wieki została. Uważ, że ci wszyscy, co nie chcą, aby nimi Bóg rządził według swojego upodobania, nie chcą, aby Bóg na nich jaką przykrość dopuszczał. Chcą, aby oni starszeństwem rządzili, nie starszeństwo nimi. To ci dają Panu Jezusowi trzciniane berło. A nie znajdujesz się to i w tobie? Uważ, że przez tę trzcinę zadość czyni Pan Jezus za naszą w dobrem niestałość i za twoje, jakoby trzciniane przedsięwzięcia. A ty, ugruntowanyś żeś w duchu? Przez to pióro zadość czyni Pan Jezus za wszystkie napadania na drugich pismem. A ty nie napadał żeś kiedy tak na kogo? Zadość czyni zapisanie kartek, wierszy, nie według sumienia. A nie znajdziesz się tam czego i z twojej ręki? Rozmowa. Panie, szatą czerwoną zelżony, wysłuż mi szatę chwały wiecznej. Panie, koroną cierniową ukoronowany, oczyść z myśli złych głowę moją. Panie, trzcinę w rękach swoich trzymający, weźmij w rękę wszystkie potrzeby ciała i duszy mojej.